Cześć! Witam Cię ponownie. Dzisiaj pokażę Ci, gdzie znajdują się Twoje utworzone szkolenia. W tym celu wejdź na runebeauty.pl, następnie kliknij Zaloguj się, wybierz opcję Jestem szkoleniowcem, wpisz swój adres e-mail oraz hasło i następnie kliknij przycisk Zaloguj się. Po zalogowaniu zobaczysz swoją stronę, następnie kliknij na górze swoje logo, pojawi się lista i kliknij Moje szkolenia. Tutaj znajdują się wszystkie szkolenia, które do tej pory otworzyłeś. Jeżeli zejdziesz niżej, możesz zobaczyć swój zintegrowany kalendarz, także 24 i 25 lutego są tu zapisane szkolenia. Oczywiście tutaj możesz zobaczyć uczestników szkolenia, jak i edytować szkolenie. Jeżeli masz dodatkowe pytania, śmiało napisz do nas. Powodzenia!